Witam serdecznie. Jesteśmy znowu w takim parku miejskim, w sumie stary taki w okolice dworka. Niedaleko jest stary dworek w ruinach. Szukamy oczywiście przy okazji. Tutaj zaprzęgnąłem dzisiaj wykrywacz Garretta. Nie zawsze go stosuję, jak wiemy, z różnymi skutkami. Chciałem pokazać dzisiaj, że przy drzewach, przy starych takich drzewach można znaleźć bardzo ciekawe rzeczy. I tak jak zawsze ja nie stosuję nawet łopatki, tylko kluczem zaraz pokażę, gdzie pokopać. Na pewno coś będzie, bo pokazywał mi Garrett, że są przedmioty, o, widzimy, przedmiot złoty. Niesamowity stary, stary pierścień. Widzimy, pozdrawiam serdecznie. Życzę wszystkim takich znalezisk w okresie wakacji. Pozdrawiam serdecznie. StarTV.